Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkie strzelce na moim kanale. Z tej strony Kamila Inner Vision Tarot, a to jest rozkład na maj dwa tysiące dwudziestego roku. Zobaczymy, jak wygląda ten miesiąc dla Was. Chyba troszkę jest tutaj za ciemno, co? Chyba tak. Zróbmy jaśniej. No i zobaczymy, jak wygląda ten miesiąc dla Was. Pamiętajcie o subskrypcjach, o łapkach w górę, bo to też pomaga mi rozwijać ten kanał i dzięki temu mogę po prostu przygotowywać więcej treści. Będę bardzo, bardzo Wam wdzięczna za, za wspólne razem ze mną budowanie tego kanału. Nie będę ściemniać, że e, czytania są tylko dla osób, które subskrybują kanał, bo, <laughs> bo może to jest niezła taktyka, ale to tak nie działa. E, więc, e, więc po prostu po ludzku. Bardzo Was proszę. <laughs> Bardzo Was proszę o to. E, co bym tu jeszcze chciała powiedzieć? A wiem, co ja chciałam powiedzieć. Chciałam Wam powiedzieć, że, że ruszam Instagram i, i Facebooka. I tam przygotowuję trochę inne treści niż, niż tutaj na kanale. Więc jeżeli macie ochotę jeszcze tam mnie obserwować, subskrybować i polubić, to bardzo mnie, mnie to ucieszy. <laughs> Bardzo. Bardzo mnie to ucieszy. Więc zapraszam, zapraszam Was bardzo na te moje inne społecznościówki. Ja wiem, że jest masa tego, jest dużo informacji, jest przesyt, jest po prostu zbyt dużo tego wszystkiego i rozumiem, jeżeli ktoś nie chce kolejnej osoby obserwować i, i śledzić, bo po prostu jest jeszcze życie do przeżycia, no nie? Ale no cóż, taka, taka praca, więc się promuje, trzeba się promować. Jak się nie promuje człowiek, to, to go się nie zauważy. Taka robota, to też musicie zrozumieć. <laughs> Dobra, jakoś tak wesoły mam nastrój przy tym czytaniu dla Was, więc myślę, że będzie całkiem fajnie. Strzelec to jest też mój księżyc. Księżyc odpowiada za emocje, więc może to i dobra prognoza dla mnie. Którą kartę wybierzemy dla Was? Ja myślę, że tutaj ta. Uuu, no nie ma co się dziwić, że taki nastrój mnie wziął. Jest diabeł. <laughs> No, diabeł jak każda karta ma swoje blaski i cienie. No, diabła raczej się z tym cieniem identyfikuje w tarocie. A ja zawsze mówię o tej karcie tworzę i niszczę. Mam siłę twórczą, moc sprawczą, kreacji. Mam też ogrom destrukcji, wojny, agresji w sobie. Każdy człowiek ma te dwa bieguny.
I, i, i o to w zasadzie się rozchodzi gra w tym, w tym diable. On mówi o uzależnieniach, on mówi o przesadzie, on mówi o poczuciu e, właśnie uzależnienia od kogoś, e, o takim byciu pod ścianą bardzo często. On mówi o przerośniętym ego, ale mówi też o takim zdrowym ego, o tym, że je, mam w sobie moc, mam w sobie bardzo dużo mocy, żeby coś stworzyć, żeby to zrobić, wierzę w siebie. E, właśnie o to chodzi w tej karcie, żeby mm, nie przekroczyć granicy, bo granica jest cienka e, pomiędzy, <laughs> pomiędzy miłością, wiernością a ubezwłasnowolnieniem. Czasami nawet nie widzimy, kiedy przekroczyliśmy dawno tą granicę. Karta diabła mówi bardzo często o manipulacji, o rozpoznawaniu tej manipulacji. Mówi o manipulowaniu rzeczywistością w tym takim sensie nienacechowanym pozytywnie czy negatywnie, po prostu kierowanie swoim życiem w takim kierunku, w jakim ja chcę. Dużo jest tutaj mocy twórczej, tutaj też oczywiście jest energia seksualna, jak i na tej karcie widać. Tak jak i dziecko, no nie? Też, też tworzę i niszczę. No dziecko też można stworzyć. Stworzyć życie, stworzyć coś nowego, więc tutaj jest dużo takiej bardzo konkretnej mocy, bardzo takiej konkretnej energii, <clears throat> która sprawia, że, że po prostu ja mam, mam w sobie tę odwagę, czuję tę sprawczość, żeby, żeby działać. Albo, albo właśnie czuję, że zostało mi to odebrane i w którym momencie zostało mi to odebrane. Karta diabła często mówi też o wchodzeniu w dziwne układy, więc zwróciłabym na to uwagę. Na co się zgadzamy, w imię czego. Oczywiście ta karta też mówi o chciwości, próżności, ale mówi też o ogromnych pieniądzach po prostu. Bez tej próżności i bez chciwości. Zobaczymy, jak wygląda ten miesiąc dla Was. Strzelec, maj dwa tysiące dwudziesty. Najwyższe istnienie, proszę o przekaz. Ten miesiąc dla Was słońce, czyli znowu jest bardzo aktywna męska energia. Obie energie są aktywne i męskie i trzeba z nich skorzystać w tym miesiącu, czyli e, ja stawiam warunki, ja decyduję, ja biorę to życie w swoje ręce, e, obserwuję po prostu w, w, przy słońcu nie ma takiej możliwości, że jakby jesteśmy rozczarowani tym, co się dzieje, bo my wiemy, że to my jesteśmy tego częścią. E, możemy, możemy być wkurzeni na siebie, że my pozwalamy na to, że doprowadziliśmy do tego. Ale w karcie słońca mm, nie powinno być zdjęcia z siebie odpowiedzialności, bo to jest bardzo... Mm, to jest karta odpowiadająca za aspekt męski, yy, czyli tę energię męską, aktywną, sprawczą, twórczą, yy, a nie tą, tą przyjmującą.
Tą żeńską, tą, tą taką miękką, tą dostosowującą się. Ja nie mówię teraz o kobietach i mężczyznach, żebyście nie pomyśleli, że ja tak definiuję mężczyzn i kobiety. To jest tylko energetyka męsko-żeńskie, no nie? Czarne, białe. E, mówię o tych dwóch składnikach, z których w zasadzie wynika istota tego, jacy jesteśmy. E, dlatego ta karta Słońca nawołuje do postawienia siebie w centrum i dania sobie prawa do decydowania oraz do uświadomienia sobie, że to wszystko, co ciebie otacza, też jest efektem twoich decyzji. Często to jest trudne do przyjęcia, do zaakceptowania, szczególnie jeżeli to, w jakim miejscu jesteśmy, nie podoba się nam. To, bo to wtedy trudno. Po pierwsze czuję się jak ofiara, a po trzecie, po pierwsze czuję się jak ofiara, a po drugie to, co jeszcze mam przyznać się do tego, że sama sam sobie to zrobiłem. Jeszcze większe poczucie jest takiej winy, a tu chodzi właśnie o to, żeby, żeby nie czuć się winnym, tylko, tylko czuć się odpowiedzialnym. Co jest w głowie? Do czego dążycie? Żeby odejść od czegoś, żeby już przestać. Żeby odejść od tego, co wam nie służy, co jest niezdrowe, żeby przestać, żeby się uwolnić, żeby się uniezależnić. I czy to będzie objadanie się, czy to będzie toksyczny partner, czy to będzie wyzyskująca praca, yy, jakieś takie niezdrowe relacje, cokolwiek to jest. Jest odejście od tego, co utrudnia życie. Co jest w podstawie, co wami kieruje? Siedem mieczy, a wy czwórka mieczy. No i jest tutaj uspokojenie. W podstawie jest siódemka mieczy. I ona mówi o obraniu pewnej strategii, ale może być tak, że czujecie się oszukani. Że w podstawie tego wszystkiego jest oszustwo, nieprawda, e, manipulacja właśnie, mm, poczucie ograbienia, bycia wystawionym, e, zostawionym z niczym. I taka energia przyczynia się do tego, że wy ze spokojem odchodzicie, pozostawiacie, nie chcecie już tego ciągnąć, kontynuować. Już macie tego podziurki w nosie. Co odchodzi do przeszłości? Król denarów. I to może być osoba ze znaku ziemskiego, koziorożec, byk i panna, to może być partner, mąż, to może być szef. Myślę, że też możecie rezygnować z jakichś udziałów, z jakichś pieniędzy, z jakiegoś członkostwa, a z takiego, z jakiegoś takiego dostępu do materii. Możecie pozbywać się mieszkania na przykład.
Zamykać projekt, który już więcej wam krwi napluł, na, <laughs> napsuł niż, niż przyniósł pożytku. Rozwiązywać współpracę z jakimś człowiekiem. Co jest największym wyzwaniem? Trójka denarów. No właśnie, ta współpraca, jakieś takie dogadanie się. Uzyskanie takiego konsensusu, doprowadzenie do, do porozumienia. Jakby ktoś tutaj stawał okoniem, ktoś nie chciał. Jakby ktoś utrudniał pracę. Albo po prostu praca jest tutaj dużym wyzwaniem. Nie wiadomo, jakby to zrobić, żeby, żeby było dobrze. Może tak być. Jakby jakaś praca wam nie szła, coś nie idzie, coś, coś tutaj jest problemem. Zobaczymy, co w tej pracy jest problemem, bo generalnie um, współprace są problematyczne. I to ile... I, i, chodzi tutaj najprawdopodobniej o nierównowagę zaangażowania. Że na przykład jesteście na czyichś usługach, często tak jest w tej karcie e, diabła, e, że pracujecie na kogoś, e, że jesteście wyzyskiwani, wy, wykorzystywani, że ktoś tylko wydaje polecenia, a inni pracują. I tak jest tutaj, jedna osoba pracuje, a dwóch patrzy. Tutaj też sąd jest. Jaka jest odpowiedź? Jak sobie z tym poradzić? Pustelnik. No i tutaj jakieś współprace będą rozwiązywane dla wielu osób. Współprace, które są y, oparte bardzo na takich, y, oparte na podziałach. Bardzo widocznych podziałach. Ja jestem szefem, ty jesteś pracownikiem. Tak naprawdę pracownik ma na sobie większą odpowiedzialność niż szef. Takie bardzo nie, nieproporcjonalne są tutaj um, udziały jakby w tym wszystkim. E, dlatego tutaj są duże zmiany, bardzo duże zmiany, jeżeli chodzi o pracę, o, o współpracę, odchodzenie z pracy, rzucanie pracy, szukanie lepszego miejsca dla siebie. Już takie nie, niepozwolenie na to, by ktoś mnie traktował pobłażliwie. To jest też czas uniezależnienia się, przebudzenia, takiego zobaczenia, że ja dam sobie radę sam, sama, nie muszę być tutaj na twojej łasce. Co jest waszą największą siłą? Arcykapłanka. To jest intuicja, to jest słuchanie swojego wewnętrznego głosu, podążanie za tym głosem. To jest też wiedza i wykorzystanie wiedzy. Mamy arcykapłana i arcykapłankę. Te dwie karty mówią o tym, że mam wiedzę i doświadczenie, które potrafię wykorzystać. Wiem coś, czego nie wiedzą inni. Ktoś nie docenił na przykład mojej wiedzy, potrafię ją lepiej wykorzystać i mam ogromne takie poczucie. Jakby ktoś potraktował was nie, Niepoważnie, nie tak jak powinien. Jakby ktoś nie docenił was. Jakby ktoś nie docenił waszych umiejętności i nie pomyślał, że wy możecie z tymi umiejętnościami, z tym całym zapleczem, jakie posiadacie, z tym, jacy jesteście, bardzo szybko po prostu zostawić ich i, i, i radzić sobie gdzie indziej. Jakby, że nie będziecie mieli problemu ze znalezieniem pracy albo y, innego partnera, y, czy coś takiego. I tutaj jest dużo takiego właśnie, no, no arcykapłanka jest bardzo niezależną y, osobistością i raczej jest kobietą samotną generalnie. Ona może być osobą duchowną, kobietą duchowną. Jeżeli chodzi o kobiecość, ona jest bardzo zachowawcza. Często mówi o takiej chłodnej kobiecości, gdzieś tam oddzielonej od ciała. Więc tutaj też to ciało myślę, że ma jakieś znaczenie. Arcykapłan też ma ciało. To są dwie osoby, które nie korzystają za bardzo z tego ciała. Nie pozwalają na naruszenie tej sfery. No nie wiem, do kogoś to będzie, ale jest tutaj kwestia y, nie zbliżania się na przykład z partnerem, jeżeli macie duże problemy w związku, zwróciłabym uwagę na kwestię seksualności, jaką ona rolę pełni w waszym życiu, czy nie jest buforem, albo czy nie jest przyczyną problemu. Um, jeszcze jest tak, że możecie mieć kontakt z osobą, która trochę narusza, przekracza gdzieś tam wasze granice i te cielesne, i jakby wiedzy na wasz temat, chce wiedzieć więcej. Sama o sobie nie mówi. Karty mówią, żeby zachować wiedzę dla siebie, nie mówić o swoich planach. I w co kierować dokładnie tę arcykapłankę? W gwiazdę. No i tutaj jest zmiana ścieżki życiowej, odważne plany, wiara w siebie, wiara w spełnione marzenie, w nadzieję. Ta wiedza, którą macie, te wszystkie doświadczenia, które są za wami, one mogą wam dać nadzieję. Nie wiem czemu i do kogo to idzie, ale jakieś kwestie medialne, pracy w mediach. W jakimkolwiek sensie. Pokazanie się w internecie ze swoją wiedzą, z waszymi umiejętnościami, pokazanie, wyciągnięcie tego na światło dzienne. To jest jakoś istotne dla was. Wyciągnięcie w ogóle prawdy na światło dzienne, powiedzenie o czymś, przyznanie się do czegoś. Um, ale takie naprawdę naświetlenie tego, y, jeżeli facet was zdradzał, to, to, to powiedzenie po prostu przy wszystkich. Nie trzymanie tego dla siebie. Bo niektóre jakby plany i wiedza to trzeba, wiecie, rozróżnić. To, to mam na myśli, że jakieś tam plany zawodowe i tak dalej, albo to, że chcecie odejść, zostawcie dla siebie. Ale jest tutaj też jakby taki temat naświetlenia jakiegoś zjawiska, naświetlenia jakiegoś problemu, pójścia z tym gdzieś dalej. Tutaj jest też temat Takiego, takiej odezwy jakiejś takiej do, do narodu. Może do jakiejś grupy, do grupy pracowników w końcu obudźcie się, ruszcie się, zróbcie coś z tym. Jest tutaj gdzieś jakaś taka energia. Dużo jest tutaj właśnie takiego bycia jednak zachowawczym, działania, ale nie mówienia o tym, że to robisz. Bo ludzie, z którymi współpracujesz, mam wrażenie, że nie życzą ci dobrze. Mogą być zazdrośni, mogą, mogą mieć jakiś z tym problem. Co nowego przychodzi do życia? Mag. No i mówiłam, jest tutaj to działanie. Podejmowanie dużych decyzji. Widać, widać dużo tej kreacji. Akcja, kreacja. Tutaj też jest kwestia jakiejś przeprowadzki dla niektórych osób, odejścia, wyjścia z jakiegoś miejsca. Wyjścia z miejsca, to jest samostanowienie, to jest niezależność. Wyjścia ze związku, z układu, z pracy, z mieszkania i tak dalej. I wy jesteście w tym wszystkim bardzo spokojni. Też jest tutaj sporo komunikacji, przekazu informacji i w ogóle zajęcia się tematem przekazu informacji. Co mówię, czego nie mówię, jak komunikuję, co przemilczałam, dlaczego o tym nie mówiłam. Co jest nieuniknione, co najprawdopodobniej będzie się działo. Paź denarów. Nowa praca, nowa inwestycja, nowa osoba. Tutaj jest też kwestia dziecka, zajęcie się e, dzieckiem, ale jest też tutaj przejście do inicjatywy w sensie pracy, postawienia e, swoich warunków, e, szukanie nowej pracy, realizowanie jakiegoś projektu, zajęcie się tą kwestią materialną, inne nowe spojrzenie na kwestię materialną. Spojrzenie na to z dystansu, takie przemyślenie, co jeszcze robimy, jaki projekt kontynuujemy, a czego nie. Co na przykład jakby nie, prze, nie przekłada się na zyski. Co Was może zaskoczyć w takim bardziej pozytywnym sensie? Mamy piątkę kielichów i jest to przeżycie jakiejś takiej straty, w sensie przyjęcie tego, pogodzenie się z tym. Wy jesteście spokojni, cztery miecze, więc już nie opłakujecie czegoś. Ze spokojem zostawiacie ten temat, ze spokojem odchodzicie. Nie macie jakby, nie wiem, czy wyrzutów sumienia, czy nie czujecie żalu, nie ma tej takiej beznadziei. Po prostu idziecie dalej, idziecie swoją drogą.
Co, co robić? Siedem buław. Siedem buław mówi o tym, żeby obronić siebie. Naprawdę ten cały rząd pod spodem mówi o tym. Patrzcie, mamy tutaj dwie siódemki, mamy trzy karty, które mówią o zaufaniu, przede wszystkim zaufaniu sobie. Te karty mówią o życiu wewnętrznym. One mówią o tym, co ja mam w sobie, jak to ma się do mojego życia, jak moje życie wewnętrzne przekłada się na życie zewnętrzne, jaki ja jestem, jaką mam wiedzę, jakie mam doświadczenie. I mówią o... Siódemki są bardzo duchowymi wibracjami, które mówią o obronie siebie, o zajęciu się sobą, o uczciwości, o takim nie, nie skalaniu jakby się jakimiś czynami, jakimiś decyzjami. Te, to, to jest hart ducha, tutaj jest dużo właśnie, jakaś taka duża lekcja duchowa dla Was przychodzi w tym miesiącu. I ona mówi właśnie o tym, jak to, co ja mam w środku, jak się pokazuje na zewnątrz i jak wykorzystują to inni ludzie. Oraz jak ja sam, sama wykorzystuję moje zasoby, te moje doświadczenia, czy wyciągam z nich wnioski, lekcje i tak dalej, żeby sobie zapewnić um, dobrą rzeczywistość, bo wiecie, przejście traum i tak dalej, jakichś takich trudnych, tr- trudnych doświadczeń yy, i niewyciągnięcie z tego wniosku i zrobienie tego po raz kolejny, to jest zmarnowanie tego, zmarnowanie doświadczenia, yy, powtórzenie tej samej historii. Może warto się zastanowić, czy nie, nie dzieje się coś takiego w waszym życiu, że znowu ta historia się powtarza. Czego unikać? Ta siódemka buław też mówi o tym, żeby bronić tego, co jest dla was ważne, bronić swoich wartości, być takim asertywnym, mądrze zarządzać własnym też dobrem, własnymi pieniędzmi. Czego unikać? dziesięć kielichów. No i tutaj jest duże takie zaufanie. Yy... Traktowanie kogoś jak rodzinę, tak czuję. Traktowanie kogoś lepiej niż na to zasługuje. dziesięć kielichów też jest pasywną kartą. Takie zaakceptowanie jest jak jest, no i tyle. Jeszcze dołożę jedną kartę, czego nie robić. dziesięć kielichów i nie zwlekać, nie poddawać się tej sytuacji, nie być tym takim pasywnym, tym, tym, który wszystko przyjmuje. Mówimy tutaj, tutaj o tej energii aktywnej, tej męskiej, tej, która decyduje, przechodzi do inicjatywy.
Jaka jest rada na ten miesiąc dla Was? Król Mieczy. No i tutaj jest surowość. I znowu mamy aspekt męski. Surowość, trzymanie się faktów, e, nie pobłażanie sobie, nie pobłażanie innym, e, konkret, wyciąganie konsekwencji i takie staranie się, by wszystko było e, możliwie jak na najwyższym poziomie, żeby nie obniżać poprzeczki, żeby nie schodzić już z pewnego tonu, żeby nie dawać taryfy ulgowej. Ja tutaj też czuję dużo właśnie tej energii, nie zmarnuj tego. Nie zmarnuj jakiegoś swojego doświadczenia, bo ono jakby, no, w diabły pójdzie, skoro, skoro nie wyciągniesz z tego wniosków i znowu dasz się tak, tak samo zrobić, to po co było tamto doświadczenie? Przecież wiesz, że to była lekcja. To wszystko było po to, żebyś więcej tak nie zrobił, żebyś więcej tak nie zrobiła. Nie pozwolił komuś na to, nie pozwolił sobie na to. Zamknij ostatecznie ten temat. Coś takiego tutaj widzę. To jest też dużo nauki. Przekazywania informacji, nauki, pisania, komunikowania. Dlatego też zaznaczam, jeżeli coś tworzycie, wrzućcie to do internetu, pokażcie się z tym, robicie zdjęcia amatorsko, haftujecie, kolaże, załóżcie sobie jakiś kanał na YouTubie, na Instagramie czy na Facebooku, załóżcie stronę, pokazujcie się z tym, pokazujcie się szerzej, reklamujcie się, bo może dostaniecie lepszą ofertę niż to, co teraz jest. Może ktoś bardziej doceni tą waszą pracę i okaże się, że za waszą pracę możecie mieć dużo większe wynagrodzenie niż ktoś wam proponuje. A może nie znacie tego rynku i myślicie, że no jest jak jest, no pewnie jest dobrze, a dopiero z czasem się okaże, że tak naprawdę to ktoś was wykorzystywał, to ile pracy w to wkładaliście. Nie było wystarczająco wysoko wynagradzane. I z czym przechodzicie do następnego miesiąca? Z diabłem. Aj, muszę dołożyć kartę. Z diabłem i dziewiątką denarów. No oby, oby, bo jeżeli nic by się nie zmieniło, to by była lipa. Ale dziewięć denarów mówi o tym, że ja umiem zadbać o własny tyłek. Umiem zadbać o siebie, o swoje mm, zasoby, o, o swoją przyszłość. Nie opuszczam siebie, nie zostawiam w tym siebie, nie wchodzę w tą taką poddańczą y, pozycję, nie służę komuś, służę sama sobie, sam sobie. Tu jest dużo, dużo kwestii, bardzo dużo jest kwestii niezależności, zadbania o swój własny interes, y, nie podkładania się, nie ułatwiania komuś czegoś.
To jest też kwestia dużych pieniędzy, niezależność finansowa, wyegzekwowanie dobrych warunków finansowych. Bardzo mocna energia. Powiem Wam, że nawet taka, można by powiedzieć, bezlitosna, bezkompromisowa. I tutaj jest ten obrót pieniędzmi. Aj kurczę, no wiecie. Jest tak. Jest tutaj kwestia rozstania, rozwodu i jest w tym wszystkim dziecko. I dlatego y, trzeba być twardym, a nie miętkim, bo y, macie do czynienia z silnym zawodnikiem. Y, macie też y, doświadczenie z takim zawodnikiem, jeżeli czujecie się manipulowane albo manipulowani przez partnera lub partnerkę, to macie z, doświadczenie z zawodnikiem, który jakby wie, jak manipulować człowiekiem, który odnosi się do y, takich najprostszych y, y, relacji fundamentalnych, które są w naszym życiu, czyli my kontra nasz rodzic i te pierwsze uwarunkowania, które dostajemy. Y, I, i na tym bazuje. Ale jest też tutaj kwestia tego, że y, ktoś wie, że jesteście zieleni w jakimś temacie. Nie macie doświadczenia zawodowego w tej pracy i po prostu wykorzystuje was i płaci wam mniej niż, niż, niż powinien. Wykorzystuje waszą niewiedzę, wasz brak doświadczenia w jakimś temacie. Dlatego tutaj należy się dowiedzieć, więcej informacji zdobyć i podjąć decyzję. I o tym też mówią te karty, by podjąć decyzję, nie traktować, nie pozwolić siebie traktować jak, jak dziecka, który, któremu można wcisnąć jakiś, jakiś kit. Silne energie, silne, ale no cóż. Takie czasy, nie? Takie czasy. Najważniejsze jest to, że wy pośrodku jesteście w czwórce mieczy. Jesteście spokojni i ten wasz spokój umysłu pozwoli wam w tych, no przyznam, że dosyć surowych okolicznościach obronić się, właśnie, obronić się, zadziałać, zrobić to, co należy. Nie kierować się sentymentem. Jeszcze tutaj wam dopowiem, a propos, może, może komuś to pomoże. E, to, czego nie robić. Nie kierować się przeszłością, bo możecie mieć dużo doświadczeń z jakąś osobą pozytywnych. E, i jakby sądzić tą osobę przez pryzmat tego, jak było fajnie kiedyś, a teraz już nie jest fajnie. Dlatego e, te karty mówią, żeby zmienić perspektywę, nie patrzeć przeszłością, nie patrzeć sentymentalnie na tą sytuację, tylko ocenić faktycznie, jak jest. I o tym też mówi ten Król Mieczy, by sądzić po faktach, a nie po wyobrażeniach i takich pobożnych życzeniach, jakby to mogło być i jak było kiedyś.
Dobrze, wszystkiego dobrego Wam życzę. Odwagi i, i, i idźcie w ten miesiąc bez, bez sentymentów. To jest Wasz miesiąc. Wszystkiego dobrego. Buziaki, papa.